Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witajcie, z tej strony Paweł Fishmaniak, witam Was po raz kolejny na moim kanale. A dzisiaj będzie o, o czymś nowym, co wjechało do mnie na teściki. Moja poczciwa lodówka, która wiele ze mną jeździła, odchodzi do lamusa. A oto jest i yolco, nowa przenośna lodówka kompresowa G C X czterdzieści siedem. Pam! Proszę bardzo, podejdź bliżej, pokażemy. czterdzieści siedem litrów, lodóweczka z funkcją schładzania i mrożenia do minus dwudziestu tutaj można zrobić. I słuchajcie, ponieważ to jest nowiutkie, yy, może być zasilane kablem, tak jak tu widać, albo akumulatorem, który jest teraz wyjęty i się ładuje, e, po to, żebym mógł sprawdzić i wam pokazać, jak to działa. A my w tej chwili, zobaczcie, włączymy ją. W tej chwili pokazuje nam czternaście stopni, że jest w środku. Słuchajcie, zrobimy do minus jeden, nie zero. Zobaczymy, w jakim czasie z czternastu stopni osiągnie zero. Mamy w tej chwili osiemnastą pięćdziesiąt siedem i powiem wam, kiedy będzie e, zero. Do tego jest aplikacja, można przez telefon, ale do tego dojdziemy. Ruszyliśmy, włączone jest na maksa, ma max albo eco, e, możliwość tutaj pokazać możesz. Tu jest funkcja baterii, pokazuje, jak bateria będzie włożona. E, więc działamy i sprawdzimy, e, jak szybciutko ta nasza lodóweczka schłodzi do zera. Firma yolco, także trzymajcie e, kciuki, żeby to fajnie wypadło. Cześć. No i mamy zero. <clears throat> Jest dziewiętnasta dziesięć, czyli zajęło to trzynaście minut niespełna i mamy temperaturę zerową. Powiem wam, wam naprawdę zimne. I jeszcze wam szybciutko powiem, w zestawie dostajemy taki woreczek.
Kable do ładowania w samochodzie. No i kabel do e, ładowania sieciowego. Oczywiście, jeśli ktoś potrzebuje, może sobie zakupić akum, baterię e, taką osobną, bo bateria jest nie w zestawie. Także dalsze użytkowanie i jak długo na pełnej baterii wytrzyma e, lodóweczka, będę Was informował na bieżąco. Cześć!